Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 16 czerwiec 2022 rok. To jest mój pierwszy wiadro inkubator, który podpatrzyłem na stronie kanału Majsterkowicz. Chyba on tam właśnie polecał, żeby sobie robić takie 5-litrowe z wiader po kapuście. Ja zrobiłem z 14-litrowy z wiadra po wapnie. Był problem z wykalibrowaniem tego termometru. Proszę Państwa, co ja tu zastosowałem? Ja tu zastosowałem temperaturę inkubowania w granicach 36 stopni, 37. Ten termometr kalibrowałem za pomocą termometru lekarskiego, który wkładałem do inkubatora. On temperatury nie cofa, no i pokazuje Ci najwyższą temperaturę, na przykład 42 stopnie. W takiej temperaturze, gdyby jajka dłuższy czas przebywały, to byłaby jajecznica, a nie kurczęta. I z tego powodu obniżyłem temperaturę inkubowania do 36 stopni. Proszę Państwa, że w temperaturze 38 stopni, tak jak są inkubatory kupne, rozwijają się, uwsteczniają jakieś tam wirusy, bakterie w tych jajkach. Później te kury długo nie żyją. Dożywając do roku, wysychają i zdychają, lub duże kurczęta. To jest moja teoria na temat tej choroby, a inkubując w niższej temperaturze, że kurczęta opóźniamy termin wylęgu, ale może zapobiegnie tej chorobie, że nie będą się jakieś tam retrowirusy uwsteczniać w jajkach. Proszę Państwa, w tym inkubatorze były jajka włożone 23 maja, 13 czerwca miał być termin wylęgu. Dzisiaj jest 16 czerwiec, bo się nic nie lęgło. Jajka tak fajnie dźwięczą, szeleszczą. Co tu mamy, proszę Państwa? Mamy kurczaka, którego wezmę pod kwokę, bo mam. A tu jest jajko pęknięte. Ile będzie następnych, nie wiadomo, ale raczej wszystkie są dobre, bo te jajka tak dziwnie żegoczą. Na dnie jest miska z wodą. Proszę Państwa, temperaturę na dnie inkubatora widzą Państwo 32,3 stopnie, wilgotność 57. Także mam profesjonalne urządzenia, które wskazują. O, tak dziwnie stukają te jajka. To jest, proszę Państwa, nie, proszę posłuchać. O. Mają taki charakterystyczny brzęk. To jest oznaką, że te jajka są dobre, bo gdy jajka są złe, to ten brzęk jest pusty. No i proszę popatrzeć na to arcydzieło sztuki elektryka, amatora.
Listwa. Majsterkowicz to wszystko skręcał, no ja złączyłem. Taki regulator temperatury 17 zł, żarówka, oprawka 2 zł. No i wiaderko po wapnie. Proszę Państwa, i tym optymistycznym ujęciem, że moja pierwsza inkubacja w zaniżonej temperaturze inkubowania rzędu 36 stopni Celsjusza, może w porywach do 37, zakończyła się już pewnym sukcesem. No wiadomo, że to jest już trzeci dzień po terminie, no ale nie tylko jajko może przenosić, krówka czy baranek może przenosić, ale i jajko też może przenosić. I tym akcentem kończę się. Pozdrawiam pana z kanału Majsterkowicz, dzięki któremu rozwinąłem tą technologię u siebie i tak to skonstruowałem. Ten inkubator jest ocieplony matą styropianową. Następny będę robił ocieplony matą styrodurową. Ale jak czas na to pozwoli, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.